Jak działa autoprezentacja w projektach? Dzisiejszy materiał jest materiałem komplementarnym do jednego z filmów na temat tego, jak oceniamy ludzi. Tam zajmowaliśmy się tym, jakie mechanizmy sprawiają, że błędnie bądź prawidłowo odczytujemy ludzkie zachowania, czyli skupialiśmy się na nas i na naszej percepcji, a dziś przyjrzymy się temu, co ludzie robią, żeby nam się przypodobać albo usprawiedliwić. Ja nazywam się Marcin Guzik, na kanale Zarządzanie Projektami.pl opowiadam o zarządzaniu projektami nie tylko, natomiast na co dzień prowadzę firmę doradczą TenStep, do której Cię serdecznie zapraszam. Zaczynając ten materiał, od razu chcę powiedzieć, że nie jest to systematyczny wykład, tylko subiektywny wybór treści, które powinny Cię zainspirować do samodzielnych studiów. Gdzie studiować, na przykład czytając literaturę fachową z dziedziny psychologii społecznej, na przykład słynny podręcznik akademicki profesora Wojciszke, bardzo go serdecznie polecam. I chcę od razu również powiedzieć, że to, o czym będę mówić w stosunku do ludzi, w dużej mierze, nie w dużej mierze, we wszystkich aspektach również dotyczy się mojej osoby, w związku z tym nie chciałbym uchodzić za osobę, która z góry opowiada o tym, jak dziwnie się ludzie zachowują, mając poczucie, że to jej nie dotyczy. Mnie to dotyczy przede wszystkim. No więc, czy są takie sytuacje, w której komuś może zależeć na tym, żeby zrobić na tobie wrażenie i czy robi to wrażenie w sposób nietypowy? No oczywiście, że tak. Jesteś kierownikiem projektu i dobierasz sobie zespół projektowy, bo wchodzisz w fazę, która jest ciekawa, albo w ogóle swój projekt zaczyna być ciekawy i ludzie zaczynają się do niego przyłączać, zaczynają wierzyć w to, że tobie się uda. Mówią, lepiej być w tej ekipie, bo ona zdaje się odniesie sukces i będzie w związku z tym dużo fajnych doświadczeń. W związku z tym, dobra, już przeszliśmy masę krytyczną, wiadomo, że warto na niego postawić i zaczynają ci się zlatywać ludzie, którzy chcą być z tobą. Albo się okazuje, że zaczynasz wchodzić w fazę, w której będzie do rozdania kilka ciekawych ról i ludzie z twojego zespołu projektowego zaczynają chcieć w tym uczestniczyć. Albo z jakiegoś powodu ty wydajesz się być perspektywiczny i ludzie chcą się z tobą spotykać, mieć coś z tobą wspólnego, bo uważają, że będziesz mieć na coś wpływ. Albo na przykład ponieśli jakąś katastrofalną porażkę i chcą trochę się wybielić, naoliwić sumienie i powiedzieć, ok, ja nie jestem taki niefajny, jak by się mogło wszystkim wydawać. To są te sytuacje, w której ludzie mogą przyjąć programy, które to programy będą albo programami takiego zwykłego zachowania jak zawsze i będą się zachowali w sposób naturalny i ty będziesz to czuć, ale mogą też uruchomić projekty wewnętrzne, swoje własne małe projekciki autoprezentacyjne, czyli będą próbowali zachować się w sposób nietypowy, w sposób, który będzie miał na celu wywarcie na tobie wrażenia, sprawienie, że ty jakoś się zachowasz i to, jak oni będą się odnosić względem ciebie i ludzi i innych rzeczy, będzie trochę nie wprost, będzie gdzieś tam miało zawsze cel poboczny, będzie jakaś ukryta druga intencja, będzie to trochę nieszczere, ale będzie obliczone na efekt. I tym można byłoby nazwać autoprezentację, mechanizm często uświadomiony, a czasem zdarza się, czy często jest też nieuświadomiony, w związku z tym ten, który tak robi, może sobie z tego sprawy nie zdawać.
Jak ludzie mogą chcieć na tobie zrobić wrażenie? Ważne, żebyś to wiedziała czy wiedział, ponieważ może się okazać, że w twoim projekcie właśnie ludzie zaczęli się zachować inaczej, bo widzisz, że będzie jakiś przełom i nagle obserwujesz, że to całe twoje przysłowiowe stado zaczyna lekko wariować. No to co oni takiego mogą robić? Mogą przyjmować dwie strategie autoprezentacyjne, dwa typy taktyk, przepraszam, autoprezentacyjnych. Po pierwsze, stosować strategie obronne, to zależy od różnych sytuacji, albo strategie asertywno-zdobywcze. No i od tych pierwszych zaczniemy. Strategie obronne stosuje się wówczas, gdy ktoś ma coś do wytłumaczenia, gdy chce pokazać, że zawiódł, ale to nie jego wina, gdy to ja realne, to co się wydarzyło, nie odpowiada temu, jak chciałby, żeby się wydarzyło, czuje pewien dyskomfort, dysonans i za wszelką cenę próbuje tą dziurę załatać. Co może zrobić człowiek, który w takiej sytuacji się znajduje, gdzie jeszcze mleko się nie rozlało, ale widzi, że będzie strategia, że będzie trudno. Pierwszą z typowych reakcji to są tak zwane reakcje samoutrudniające. To są takie reakcje, w której próbuję skomplikować zadanie samodzielnie po to, żeby odwrócić uwagę publiczności i żeby w razie czego nie wyszło, że ta porażka jest moją winą, raczej próbuję zwalić to na okoliczność. Przykład numer 1. Student, który nie do końca jest przygotowany do egzaminu, ale idzie w przeddzień egzaminu, zamiast się uczyć, to na imprezę z kumplami, jest w tym bardzo aktywny, rano wstaje z bólem głowy, idzie na egzamin, ten egzamin oblewa. No i wszyscy wiedzą, że on oblał ten egzamin, bo był na imprezie. O tym się mówi. Im bardziej był na imprezie, tym bardziej się o tym mówi i nikt nie mówi o tym, że on się nie przygotował, albo jest nieinteligentny, albo ma kłopoty z zapamiętywaniem, tylko ta impreza staje się figurą, na którą się towarzystwo skupia. Ewentualnie może być sytuacja, w której taki ktoś, na przykład, kto ma do zrobienia jakieś zadanie, celowo sobie to zadanie utrudnia, dobiera trudnego partnera albo buduje jakieś specjalne utrudnienia, żeby w razie czego móc powiedzieć, no nie dałem rady, ale tego nie robiłem w sposób typowy, tylko robiłem to na piechotę i bez tlenu na przykład. No więc sorry chłopaki, ale mogło mi nie wyjść. Przy okazji obie te sytuacje pokazują, że gdyby nasz student zdał egzamin albo gdyby naszemu człowiekowi udało się wleźć bez tlenu i na piechotę i bez butów na ten Mount Everest, to zawsze gdyby mu się udało, to tym większa jest chwała, więc nagroda jest większa, ale w razie porażki to mam jasne usprawiedliwienie. Oczywiście tu możesz skrzywdzić kogoś, kto załóżmy jest na drodze doskonalenia jakichś umiejętności, wykonał już 15 eksperymentów wchodząc na Everest w butach z tlenem i w pełnym oporządzeniu i mu się udało. I 16 raz sobie sam utrudnia, bo chce sprawdzić się, chce wyjść ze strefy komfortu, chce doskonalić jakąś umiejętność. I tu nie ma mowy o strategii autoprezentacyjnej, no po prostu jest na jakiejś tam drodze osiągania mistrzostwa w jakiejś kompetencji, więc proszę, nie generalizujmy, że jeśli ktoś sobie utrudnia, to od razu stosuje samo utrudnienie. Czasem po prostu chce być trochę lepszym w tym, co robi. Druga strategia to jest strategia suplikacyjna. Strategia, w której nie umiem czegoś, mam kłopot z zrobieniem czegoś, w związku z tym robię oczy spaniela, robię z siebie takiego koncertowego głupka, mówię: nie, sorry, przepraszam, ja tego nie umiem <clears throat> zrobić, proszę mi w tym pomóc, ja tego nie rozumiem, proszę mi to wytłumaczyć. Taką strategię szczerze i bez krępacji stosują na przykład inżynierowie na warsztatach z zarządzania. Wtedy oni nagle koncertowo głupieją i mówią: nie, proszę pana, nie rozumiem, co to jest cel i po co ja mam jako inżynier wiedzieć, do czego jest ten most. Ja mam zbudować most, a po co on jest, to jest tak naprawdę domena polityków i ekonomów. To w ogóle mnie nie interesuje. Ja nie chcę tutaj, żebyś odebrała czy odebrał to jako stereotypowanie, ale zdarza się, że na przykład panie robią taką minę bezradnej osoby, szczególnie literatura mówi o tym, na literaturę się powołam, jak pani przyjeżdża samochodem do mechanika i w tym momencie rozkłada ręce i wtedy mechanik czuje się taki kompetentny, dopieszczony, zauważony i robi więcej niż normalnie by mógł, bo może się jeszcze, jak pani jest atrakcyjna, to się chce jej przypodobać. Ta strategia super fajnie może działać. Natomiast ona ma dwie cechy. Po pierwsze, jest strategią, w której ja celowo próbuję nie podejmować wysiłku, żeby rozwiązać problem, tylko wręcz odwrotnie. Mówię, ja nie jestem do tego zdolny i z drugiej strony zarówno w tej strategii, jak i w strategii samoutrudnienia ja zdejmuję z siebie odpowiedzialność. Mówię, to nie ja za to odpowiadam. Tak? Te dwie strategie autoprezentacyjne powodują, że spróbuję pokazać reszcie, że to nie ja. No i oczywiście może się to udać, ale wnikliwy obserwator, jeżeli masz do czynienia z publicznością, która jest bystra i która bardzo dokładnie śledzi twoje poczynania, to cię rozszyfruje i to nie przyniesie w żaden sposób chwały, ani nie zdejmie też tej odpowiedzialności. Są też strategie czy taktyki te obronne, które zakładają wzięcie odpowiedzialności. Jedną z nich to jest wymówka. To znaczy coś się zepsuło i ja mówię, ok, jestem za to odpowiedzialny, ale warunki były trudne. Jestem za to odpowiedzialny, ale jemu się należało. Znaczy zrobiliśmy tak, ale on w pewien sposób się o to prosił, albo no bez przesady, skutki tego nie są aż tak katastrofalne, jakby się nam wydawało. Cała masa wymówek, które mają doprowadzić do tego, że ja tłumaczę, racjonalizuję w opinii słuchaczy, dlaczego do tego doszło. Ja nie kwestionuję swojego udziału w porażce, natomiast próbuję to urealnić. Teraz jest pytanie, czy to się udaje. No najczęściej ludzie, którzy słuchają takiego tłumaczącego się typa, nie za bardzo budują w nim usprawiedliwienie, nie za bardzo wzbudzają sympatię do niego i jest to raczej strategia, która mi pozwala wyjść z tego z twarzą, mi jako temu, co nabroił, pozwala lepiej się czuć, chociaż rzadko kiedy jest skuteczna. O ile w przypadku poprzednich większa jest szansa, że się na to publiczność nabierze, to w przypadku strategii wymówkowej jest to ograniczone. Co więcej jeszcze, jeśli jesteś osobą, która wielokrotnie miała takie porażki i za każdym razem szuka wymówek, to zaczynasz być klasyfikowany do grona ludzi, którzy zamiast wyników przynoszą wymówki i wówczas wiadomo, że jeśli się nie uda, to będzie cała masa usprawiedliwień i różnego rodzaju obiektywnych czynników, które cię doprowadziły do kłopotów. Jest jeszcze ostatnia strategia autoprezentacyjna, która nazywa się przeprosić, przeprosiny, w sensie coś się nie udało, ja w tym momencie przepraszam. Autoprezentacja na czym polega, jeśli ja w ogóle nie mam intencji, żeby przeprosić, jeśli nie mam takiego w sobie tej gotowości, jeżeli ja nie czuję się winny, tylko robię to, przepraszam cię po to, żebyś ty mi wybaczyła, wybaczył, żeby między nami był pokój. Natomiast w moim sercu gdzieś w głębi ja się nie czuję winny. Wtedy to jest autoprezentacja. No bo jeśli ja naprawdę czuję, że zawiniłem i jeżeli naprawdę czuję, że to jest z mojej winy coś się wydarzyło nie tak, na przykład, nie wiem, przegraliśmy przetarg, nie została nasza oferta doceniona, prezentacja się wywaliła, bo na przykład źle ją przygotowałem i przychodzę do szefa i mówię, szef, przepraszam, to w ogóle moja wina, biorę za to odpowiedzialność, mam program naprawczy, no to trudno to mówić o autoprezentacji, to znaczy to jest świadome i dojrzałe podejście do tematu. Tak samo jeśli ja broniąc czy opowiadając o sytuacji nie tworzę wymówek, nie tworzę, że dajcie spokój, to nie są takie aż ważne konsekwencje, albo oni się o to prosili, tylko raczej pokazuję fakty, jak one z mojej strony wyglądały, to również trudno mówić o autoprezentacji. Raczej jest to strategia obrazowania tego, jak ja widziałem pewną sytuację. Idąc jeszcze wyżej, strategia suplikacji, no jeśli ja kompletnie nie rozumiem, jeżeli ja kompletnie mam niedostępny jakiś obszar i zupełnie jest on mi obcy, no nie wiem, ubezpieczenia na życie, na przykład kompletnie się tym nie znam i przychodzi do mnie agent i mi zaczyna mówić o jakichś sumach ubezpieczenia, o jakichś okresach, o czymś tam, mówię, hej, hej, wait, w ogóle ja nie rozumiem, co ty, chłopie, do mnie mówisz. No to nie jest suplikacja, tylko to jest jasne powiedzenie, weź mi to wytłumacz prostym językiem. Jako osoba, która może odbierać takie zachowania, musisz być na to wyczulona, wyczulony. I ja bym powiedział, że to twoja mądrość i historia znajomości będzie pozwalała zrozumieć, czy to jest zachowanie autoprezentacyjne, czy to jest realne zachowanie, z którym masz do czynienia, które jest adekwatne. O tym jeszcze będę mówić przy strategiach czy taktykach z grupy asertywno-zdobywczej. Pierwszą z taktyk asertywno-zdobywczych jest ingracjacja, lizusostwo inaczej, czyli ja, aby uzyskać coś, chcę się przypodobać i robię to na kilka sposobów. Mogę na przykład pokazywać nieistotne dla sprawy moje pozytywne cechy. Wprawdzie rozmawiamy o moim udziale w roli kontrolera finansowego w projekcie, ale zaczynam opowiadać o tym, że świetnie gram na gitarze i że czytam fajne książki. To ma sprawić, że ty wybudujesz sobie w swojej głowie obraz mnie jako osoby wartościowej, ciekawszej niż jestem w rzeczywistości. To nie ma w ogóle związku granie na gitarze i czytanie książek z byciem kontrolerem finansowym w projekcie, ale mi się wydaje, że jak o tym powiem, to tobie będzie łatwiej podjąć decyzję na tak. Drugim mechanizmem jest prawienie komplementów.
To są sytuacje, w której wpadasz i zaczynasz opowiadać, jak piękny ma gabinet twój rozmówca, jakim pięknym samochodem jeździ, jak dobrze wybrał biuro, w którym jesteście. To jest znowu strategia, w której próbuję zyskać sympatię przez to, że na coś zwracam uwagę i to pozytywnie wartościuję. Może być też typem ingracjacji konformizm, gdzie ja próbuję za wszelką cenę zachować się tak jak ty, zbudować taki sam program funkcjonowania. Przykładowo ty mówisz, że lubisz wątróbkę, ja wprawdzie nienawidzę tej wątróbki, no ja naprawdę jej nienawidzę, no ale idąc na obiad zamawiam tą wątróbkę, żeby pokazać, jak bardzo jestem z tobą. Ty mówisz o tym, że nienawidzisz mleka, ja uwielbiam mleko, no ale na śniadaniu w związku z tym piję kawę, której ja osobiście nie lubię, ale ponieważ ty to lubisz, to próbuję się przypodobać, zbudować porozumienie. Ostatni element lizusostwa, czyli ingracjacji, to jest świadczenie przysług różnych, rozmaitych, po to, żeby wzbudzić sympatię. No i teraz taka strategia lizusostwa ma kilka ograniczeń. Po pierwsze, może być rozszyfrowana, dlatego Lizus często na przykład wprawdzie jest konformistą, ale w sprawach nieistotnych pozwala sobie się nie zgadzać z szefem. Szefie, ten plan jest genialny. Nie wiem, jak pan na to wpadł. Natomiast zauważam jedną ważną rzecz, że ten Kowalski z działu, co jest przeciwny panu, może się strasznie wkurzyć. Czyli zwracam uwagę na rzeczy nieistotne, poboczne, żeby jednak tam pokazać, że jakieś tam mam odrobinę przynajmniej własnego zdania. Może być też sytuacja, w której próbuję te komplementy czy przysługę świadczyć przez stronę trzecią, czyli to nie ja świadczę tą przysługę, to strona trzecia, taka, co niby niepozornie jest związana ze mną, ona nagle sama zechciała ci coś przynieść albo coś zrobić. I teraz, co jest ingracjacją, a co jest działaniem szczerym, to ty musisz to zweryfikować. To ty w swoim sercu i w swoim myśle, w swoim doświadczeniu wiesz, czy ten ktoś, kogo nie wiem, znasz rok, tak się zawsze zachowywał, taką miał postawę, czy to jest spójne z jego programem, z jego sposobem bycia względem ciebie, czy nagle mu odpaliło. W sensie no, zawsze tam w ogóle nigdy nie mówił o żadnej wątróbce, nigdy nie mówił o żadnych książkach i gitarze, nigdy nie świadczył żadnych przysług, przez cały czas naszej znajomości był taki sobie i nagle jak się okazało, że masz do rozdania stanowiska, to on zaczyna się tobą interesować i zaczyna wchodzić w takie dyskusje, które są nieadekwatne. To ty musisz się określić. No i pamiętaj, że możesz nieźle skrzywdzić kogoś, kto może mieć bardzo dobre intencje, bardzo chcieć po prostu z czystego serca, nie wiem, wyświadczyć ci przysługę, pomóc, a ty możesz potraktować to jako intencjonalne działanie. Sorry, to jest bardzo krzywdzące. Tu trzeba bardzo, bardzo uważać. Lizus też musi pamiętać, że te strategie ingracjacyjne świetnie działają na ludzi, którzy są równi jego statusowi bądź podlegli jemu, natomiast słabo to działa w przypadku tych, którzy są wyżej w statusie bądź wyżej w hierarchii. Oni to łatwiej odczytują, chociaż prawda jest też taka, że Jeśli jesteś obiektem ingracjacji, jeśli ktoś ci wyświadcza przysługi, prawi komplementy, bądź opowiada o tym, jak jest wspaniałym gitarzystą, choć mówicie o stanowisku kontrolera, to mniej dostrzega to ten, który jest komplementowany od osób, które patrzą na to z zewnątrz. Taka jest jakaś prawidłowość, że te komplementy uwodzą. Jeszcze raz ostrzegam, łatwo tutaj o pochopne skrzywdzenie kogoś, kto ma dobre intencje. Tu historia znajomości, pewnego rodzaju ciąg wydarzeń, ta linia, w której funkcjonujesz, będzie dawała ci odpowiedź, czy to jest zachowanie autoprezentacyjne, czy nie. Pytanie, co z osobami nowymi, które nagle się pojawiły w twoim biurze i nagle zaczynają ci przychodzić, przynosić kwiaty i opowiadać niestworzone rzeczy. No to w tym momencie już twoja intuicja menedżerska musi sobie jakoś poradzić. Druga strategia to jest strategia autopromocji. Wtedy, kiedy chcesz coś uzyskać, pokazujesz siebie jako osobę kompetentną, próbujesz walić w bęben tego, jakie masz umiejętności, jakie masz dokonania, jakie masz sukcesy. Niektórzy te sukcesy również omawiają, przy których słabo uczestniczyli, ale tam gdzieś byli obok, więc też sobie tam próbują przypisywać zasługi w ich sprawie. Często są to też sytuacje, w których na przykład powołujesz się na znajomości z osobami, które są znane, wpływowe, atrakcyjne, pławisz się w ich chwale, bo uważasz, że dzięki temu twój ranking, gdzieś tam twoja pozycja w rankingu wzrośnie. I znowu tutaj można się troszeczkę przestrzelić, no bo możesz być posądzony o bycie zarozumiałym, o braku, możesz być posądzony o brak pokory. Oczywiście ten, który stosuje taką strategię, często wie o tym i podobnie jak Lizus próbuje troszeczkę się buntować, tak samo i ten, który jest autoprezentującym się kompetentnym człowiekiem, czasem próbuje deprecjonować te sukcesy, o których mówi, no wprawdzie ten, ale to nic takiego nie było, albo próbuje w różny inny sposób tę pokorę pokazywać. Znowu działa to o tyle słabo, że jeżeli deprecjonujesz swój własny sukces, to ktoś ci może powiedzieć, stary, no jesteś niekonsekwentny, skoro się chwalisz tym, to czemu teraz mówisz, że to się tak jakoś udało? No to ty się tym chwalisz, czy tak tylko opowiadasz? Ta strategia jest strategią wyjątkowo częstą, szczególnie w biznesie, gdy mamy do czynienia z osobami o samoocenie wysokiej, która ma dużo do zaoferowania. Czy tu można skrzywdzić, czy tu można źle ocenić kogoś, kto tak się zachowuje? No oczywiście. Jeśli, nie wiem, twoim zadaniem jest na przykład budowanie pakietu znanych osób, które mają w jakiejś sprawie być ambasadorami albo coś zarekomendować, no to jeśli mówisz, że znasz takie osoby, to trudno tutaj mówić o autoprezentacji, o pławieniu się chwale, no bo temat dokładnie tego dotyczy. Zresztą to jest w ogóle moja historia, my teraz szukamy osób, które pomagają w krwiodawstwie. Tak? Znaczy to, że mam dostęp do tych osób, nie jest autoprezentacyjny, tylko jest to merytoryczny element całej układanki. Jak tkasz radę w sprawie jakiegoś charytatywnego dzieła, no to wiadomo, że znajomość z tymi ludźmi jest tu merytorycznie uzasadniona. Kłopotem jest wtedy, kiedy to nagle wyskakuje jak Filip z konopi i nagle ci ktoś zaczyna opowiadać o tym, że wczoraj moczył nogi z Billem Gatesem na jachcie.
Od czapy wczoraj wiesz, że był w Polsce, a Gatesa nie było u nas. W związku z tym i fantazjowanie, i megalomania, i mitomania, i jeszcze jakieś wytwory ludzkiej wyobraźni, nie służące absolutnie niczemu. Tu musisz bardzo uważnie patrzeć na to. Znowu polecam refleksję, patrzenie na to, czy historia znajomości z tym kimś w tej sprawie jest uzasadniona. Jest też taka strategia, która się nazywa strategią świecenia przykładem, gdzie za wszelką cenę próbujesz pokazać swoją moralność, swoją wyższość. Znałem takiego typa, który na przykład o 4 rano swoim klientom wysyłał cytaty biblijne, chociaż nie wiadomo, czy tam oni byli jakkolwiek związani z religią, czy nie, ale próbował uchodzić za takiego światłego, krystalicznego człowieka, który o godzinie tej 4:30 wstaje i medytuje do godziny 7. No to się rozsypało wszystko, kiedy o godzinie 6 rano ja szedłem koło jego pokoju, słyszałem takie bardzo głośne chrapanie dochodzące tam z tego, być może medytował chrapiąc, nie mam bladego pojęcia. Ta strategia również ma wywołać, szczególnie w takich kręgach, które zwracają uwagę na te moralne aspekty, ma wywołać wrażenie, chociaż jeden z generałów powiedział mi, że jeżeli miałby wybierać ultramoralnego oficera do kierowania jednostki i ultraskutecznego, to on mi powiedział, moralna to ma być żona, a pułkownik ma być skuteczny. Ostatnia strategia z asertywnych to jest strategia zastraszania, w której próbujesz pokazać atrybuty przywódcy, atrybuty człowieka bezkompromisowego, atrybuty człowieka, który jest mocno nakierowany na zrealizowanie zadania, takiego harpagana, pistoleta, który jest w stanie rozstrzelać wszystkich. Ta strategia znowu ma wiele wad, ponieważ ludzie mogą nie chcieć z takim kimś pracować, możesz się przestrzelić, bardzo łatwo wzbudzić niechęć do takiego sposobu zachowania. No i pewnie jako osoba oceniająca też to widzisz. Pytanie jest takie, czy z takim kimś twoi ludzie będą w stanie wytrzymać, czy osoby, które są delikatniejsze, na przykład z takim kimś zbudują zespół. Musisz znowu uruchomić swoją własną intuicję po to, żeby ten osąd nad ludzkim zachowaniem w jakiś sposób był właściwy. Jeśli ten film, który właśnie obejrzałeś, sprawił pozytywne wrażenie, kciuk w górę sprawi, że YouTube również będzie to wiedział i podeślę go, zaproponuję go komuś, kto być może właśnie ma coś ważnego, jakieś ważne stanowisko do rozdania i właśnie doświadcza autoprezentacji. Jeśli zasubskrybujesz nasz kanał, to co czwartek lub piątek materiały na temat zarządzania projektami, a jeśli wejdziesz na stronę zarzadzanieprojektami.pl, tam materiały dotyczące zarządzania projektami i nie tylko. Do tego Cię serdecznie zapraszam. Jako puentę tego filmu powiem, jeśli chcesz być ekspertem do spraw innych, jeżeli chcesz ich odczytywać, to z jednej strony uwaga i obserwowanie i takie bardzo rozsądne i bardzo spokojne przyglądanie się temu, co ludzie robią, temu, co mówią, temu, jak to wygląda w dłuższej perspektywie, temu, czy jakieś zdarzenia w ich życiu sprawiły, że coś się zmieniło, czy tak naprawdę Ta linia zachowania jest właściwa. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra praktyka, czyli pewien spokój w tym osądzie. No i druga rzecz, praca nad sobą. Nie będziesz w stanie właściwie odczytać ludzkiego zachowania, choć wielu z nas chciałoby powiedzieć, jesteśmy ekspertami od spraw innych. Ja dobrze odczytuję ludzi. Ja zawsze wtedy pytam, czy też siebie w równym, dobrym stopniu ogarniasz, ponieważ my mamy taką tendencję, żeby chwalić się, szczycić tym, jak dobrze patrzymy na innych, jak trafnie ich oceniamy, choć sami ze sobą mamy wielkie kłopoty, albo kłopoty średnie, albo kłopoty małe. W każdym razie jest tam dużo do zrobienia. Tak mamy wszyscy łącznie ze mną. A zatem zachęcam również, żeby przy tych wiosennych, ciepłych wieczorach z kieliszkiem w ręku też podebatować samemu ze sobą nad tym, kim jestem i w którą stronę w tym świecie chcę zmierzać. Oczywiście to już nie jest na rozmowę na YouTube, na kanale zarzadzanieprojektami.pl, bo tu treści o zarządzaniu projektami, do których Cię serdecznie zapraszam.